Szanowne panie, szanowni panowie, wszystkim chciałem podziękować za obecność na tym ważnym spotkaniu. Spotkanie jest częścią cyklu konferencji na najróżniejsze tematy. Razem te tematy składają się na problem Polski Anno Domini 2025, bo to jest naprawdę wielki, trudny problem. Ale jeżeli zapytać, jaki jest w tej chwili najostrzejszy i najbardziej widoczny i odczuwalny społecznie dolegliwy przejaw tego kryzysu, który mamy dzisiaj w Polsce, to będzie to właśnie służba zdrowia. Więc mamy tutaj rozmawiać o czymś, co jest naprawdę niezwykle ważne i niezwykle trudne do rozwiązania. Bo mamy tutaj wiele problemów. Pierwszy z nich to jest ten, wydawałoby się, chociaż w dobie kryzysu finansowego to jest co najmniej ryzykowna teza, łatwy do rozwiązania. To znaczy, że po prostu trzeba dać więcej pieniędzy. Bardzo często padają te sumy, których brakuje. Ale tak naprawdę sprawa jest nieporównanie bardziej skomplikowana, bo służba zdrowia to jest potężna instytucja, a właściwie zespół instytucji, które funkcjonują w pewnym otoczeniu społecznym, jak zresztą wszystkie instytucje, i w związku z tym podjęcie tutaj jakichś dalej idących zmian to przedsięwzięcie, które będzie zawsze uwikłane w różnego rodzaju interesy i związane z nimi napięcia, spory, będzie uwikłane także w to wszystko, co wiąże się z obecnym kształtem naszej administracji państwowej i samorządowej, różnego rodzaju podziałami, które mają charakter odnoszący się do interesów poszczególnych grup, a czasem nawet jednostek, ale także charakter związany z różnego rodzaju zjawiskami, które pojawiły się w naszym społeczeństwie w ciągu ostatnich lat i ostatnich dziesięcioleci. W pewnym momencie, dość dawno temu, jeśli wziąć pod uwagę ten okres od 1989 roku, zostały podjęte pewne decyzje Ustalona została pewna struktura funkcjonowania służby zdrowia zarówno w wymiarze finansowym, jak i organizacyjnym. To oczywiście dotyczy także decydentów. W tym wypadku chodzi o organizmy założycielskie. I to obrosło i musiało obrosnąć właśnie zespołem różnego rodzaju problemów społecznych i interesów społecznych, bo te problemy z reguły niemalże są związane z interesami. A więc podjęcie się tutaj jakiejś bardzo daleko idącej reformy, a wydaje się, że nadszedł taki moment, w którym jest to konieczne, to jest podjęcie się przedsięwzięcia naprawdę bardzo, bardzo trudnego. Bardzo trudnego i mającego wielką ilość różnego rodzaju aspektów. Ale ponieważ znaleźliśmy się, wybaczcie mi Państwo określenie potoczne, pod ścianą, bo tego inaczej w tej chwili określić się nie da, to naprawdę jest najwyższy czas właśnie na tego rodzaju decyzje. Najwyższy czas na zaproponowanie społeczeństwu, zaplanowanie jako element programu, daj Boże, przyszłej władzy, czegoś naprawdę daleko idącego. Nie chcę używać tutaj słowa radykalnego, bo my nie mamy zamiaru tutaj posługiwać się jakimiś nowymi, nieznanymi przedtem ideami, dokonywać jakichś niezwykłych eksperymentów. Chodzi tylko po prostu o to, żeby to, co się sprawdziło, zostało podtrzymane i rozwinięte, a to, co się nie sprawdziło, zostało zmienione. Niby proste, ale tak naprawdę ogromnie skomplikowane. Ta zmiana będzie pewnym procesem społecznym i to procesem niewątpliwie konfliktowym. Ale w moim głębokim przekonaniu i sądzę, a w każdym razie mam nadzieję, że wielu spośród dyskutantów podzieli ten pogląd, po prostu trzeba to zrobić, bo obecny mechanizm jest na tyle niewydajny, że po prostu nie da się tego załatwić inaczej i choć znalezienie tych sum, o których dzisiaj się mówi, jako tych brakujących, nie byłoby przy dobrej gospodarce, odpowiednim mechanizmie ściągania podatków i odrzuceniu tych wszystkich patologii, które wróciły wraz z nową ekipą rządzącą, trudne, to jednak tutaj chodzi o coś dużo, dużo dalej idącego. Nie do mnie należy oczywiście przedstawianie tych propozycji tutaj, ale chciałbym Państwu powiedzieć, że będą one tak mi się przynajmniej wydaje, zapoznałem się z pewnymi dokumentami, naprawdę tworzyły pewien nowy, zwarty, na razie nie system, tylko projekt systemu, który, miejmy nadzieję, będzie mógł działać dużo, dużo lepiej niż to, co jest w tej chwili. Publiczna służba zdrowia jest krytykowana niemalże wszędzie, gdzie funkcjonuje. Niemalże w każdym kraju, gdzie jest publiczna służba zdrowia, mamy do czynienia z różnego rodzaju zarzutami. Są kryzysy, niekiedy te instytucje czy te rozwiązania, które były przez wiele lat traktowane jako dobre i nawet stawiane jako wzór, dzisiaj są w sytuacji kryzysowej właśnie i swoich zadań, tych pierwotnie im postawionych, nie spełniają. To jest zjawisko międzynarodowe. Wydaje mi się, że to jest refleks pewnego szerszego kryzysu tego systemu, który powstał po II wojnie światowej. Przez wiele lat działał bardzo dobrze, ogromnie zmienił świat, szczególnie tą sferę euroamerykańską w sferze społecznej, ale dzisiaj bardzo, ale to bardzo szwankuje. My powinniśmy patrzeć na to, co dzieje się poza Polską, ale przede wszystkim brać pod uwagę nasze polskie problemy, polskie napięcia, polskie rozwiązania, różnego rodzaju aspekty, także takie, które są poza służbą zdrowia, odnoszą się do innych problemów, ale ze służbą zdrowia są bezpośrednio związane. No, dam tutaj taki przykład. W bardzo wielu miastach powiatowych, a często całych powiatach, szpital jest największym zakładem pracy. I takie postulaty, żeby te szpitale likwidować, mają nie tylko ten bardzo istotny aspekt odnoszący się do realnej ochrony obywateli, którzy cierpią na jakieś choroby, ale także ma aspekt związany po prostu z perspektywą bezrobocia, z perspektywą powrotu do tych problemów społecznych, które nas bardzo, ale to bardzo dotknęły w latach 90., a później na przełomie lat 90. i 2000 i które wydawały się już rozwiązane. A pierwsze objawy takiego zagrożenia nie wynikają też z żadnych zmian w służbie zdrowia, tylko w innych dziedzinach występujące, są już w tej chwili widoczne. Wszystko to musi być brane przez nas pod uwagę. Ale sądzę, jestem przekonany, wierzę w to głęboko, że ta konferencja zaprezentuje społeczeństwu projekt, plan, który choć pewnie będzie miał swoich krytyków, no i będą zainteresowani w tym, żeby go krytykować i odrzucić, to jednak przekona nasze społeczeństwo, a w każdym razie naszych wyborców, mam nadzieję bardzo licznych w następnych wyborach, do tego, że warto tutaj coś zmienić, bo w przeciwnym razie kryzys będzie trwał i nawet wielkie sumy nie zdołają zasypać tych przepaści, które tutaj zostały stworzone. Życzę Państwu owocnych obrad i mam nadzieję, że to dzisiejsze wydarzenie, choć kameralne, będzie wydarzeniem bardzo, bardzo ważnym. Pozwolę sobie jeszcze przypomnieć, że przed laty, kiedy realizowaliśmy plan Alternatywa 1, w tym miejscu odbyło się kilka bardzo ważnych narad odnoszących się do służby zdrowia i były one efektywne. I serdecznie życzę Państwu, żeby ta też była bardzo efektywna, żebyśmy posunęli się w tej drodze dalej niż to miejsce, w którym w tej chwili jesteśmy i żeby to zostało społecznie zauważone. A jeżeli te postulaty, które już znam, będą tutaj zaprezentowane i zaakceptowane, to jestem przekonany, że wywołamy dyskusję, może nie zawsze wobec nas jakoś szczególnie przyjazną, ale potrzebną w tej chwili, żeby tak naprawdę w polskiej służbie zdrowia coś się zmieniło, oczywiście zmieniło na lepsze. Dziękuję bardzo.